Honda Africa Twin 1100 w wersji, można powiedzieć, standardowej, czyli bez między innymi lamp pod spodem, większego zbiornika i tam kilku innych zmian, kół bezdętkowych i takich różnych rzeczy. Wersja, jak można zauważyć, po prawej pokrywie z automatem, mamy tutaj filterek dodatkowy. No i ta pokrywa zupełnie się różni od wersji ze skrzynią manualną. I tak, co do zrobienia. Przegląd na 24, czyli filtry powietrza, regulacja luzów zaworowych, jakieś tam płyny typu olej w silniku, w chłodnicy być może muszę zerknąć w zeszyt, czy tam sobie właściciel zażyczył, ale to jeszcze do tego daleko. Na bieżąco, że tak powiem. Więc zerknijmy tutaj z tej strony. Co mamy? Rzecz, można powiedzieć, standardową w tym modelu, czy akurat nie w tym, a w modelu CRF 1100. U mnie miałem to samo i w wielu innych motocyklach również ten temat był, jak i w jeszcze jednej, która stoi, jest również ta sama, że tak powiem, usterka. Mianowicie przykładam palca. No akurat może mi się nie uda wymusić teraz. O, jest. Palec jest brudny i tłusty. Standardowy temat, wyciek spod impulsatora, spod wyjścia przewodów od statora. Po prostu jest 2 cm niesmarowane masą. Pokrywa jest na masie, ale tu jest pożałowane 2 cm. Nie usterka, można powiedzieć. A zrobić trzeba, czyli co? Do ściągnięcia gmole, zresztą i tak trzeba ściągnąć. Do ściągnięcia prawa pokrywa. <clears throat> Pokrywa silnika, tutaj osłona od dołu. I co? Do ściągnięcia zbiornik, plastiki, właśnie ta pokrywa prawa, o której mówiłem. Regulacja luzu, filtry i te sprawy. Też sobie właściciel zażyczył filtr paliwa. Z doświadczenia wiem, wymieniając już kilkukrotnie, między innymi też w swoim egzemplarzu. Wylatuje z niego dość sporo, mimo jakichś tam przebiegów niedużych, typu 20 kilka tysięcy kilometrów. Warto zerknąć. Wylatuje dość sporo takiego czarnego osadu. Jeśli ktoś jeździ też po, powiedzmy, mniej cywilizowanych krajach, może złe słowo mniej cywilizowanych, ale bardziej takich odludnych, jakieś tam Albanie czy te sprawy, to tam też z tym paliwem podobno jest różnie i potrafi się zabrudzić filterek. Warto wymienić. Tutaj jest korpus cały, tak jakby pompy paliwa z potrzebnymi o-ringami, z regulatorem ciśnienia paliwa, więc tylko lepiej. Rozbieram. Widzimy się za kilka chwil. Jako pierwsze zawsze ta pokrywa. Składam, niech schnie, a później zabieram się za resztę silnika, typu właśnie pokrywa zaworów i te luzy zaworowe, o których wspomniałem już kilkukrotnie. Działam, widzimy się za kilka chwil. Też temat taki jak sprężyny tylne, o to jeszcze wspomnę. U siebie wymieniałem sprężynę tylną, raz grubsza, 2 plus 2 cm. Przy moim wzroście prawie 1,90 m zrobiło to mega różnicę. Raz nie siada tak tył, a dwa na tyle się podniesła, że musiałem zmienić położenie świateł z przodu, gdyż świeciła mi w ziemię.
Robi to robotę. Towar ciężko dostępny, ale u mnie jest wszystko. Także jak ktoś chce, nie ma problemów. Będę miał na stanie teraz Adventure Sports, ale zwykłą wersję, nie z zawieszeniem elektrycznym. Będę miał, że tak powiem, jedną do montażu, jedną sobie zostawiam, ale będę też pewnie miał w niedługim czasie do wersji z automatem, jak i wersji zwykłej, też wersja obniżająca, jak ktoś chce, wszystko jest, nie ma problemów. Także można takie sprężyny zdobyć. Tak jak mówiłem, nie jest to <clears throat> łatwy sposób, ale do ogarnięcia. Nie ma co przeciągać, działam z tematem. Widzimy się za kilka chwil, jak już przed chwilą wspomniałem. Rozebrany, jak widać, gmole ściągnięte jedynie. I tak, co do tego wycieku, cóż mogę powiedzieć więcej? Teraz go już widać dość wyraźnie. Jak i wiszącą kroplę tutaj na dole. Czy motocykl znaczył teren? Prawdopodobnie niedługo by zaczął. No więc co, nie ma tutaj co opowiadać. Historia znana, nie on pierwszy, nie ostatni. Tutaj też widzę, raczej najprawdopodobniej leci to z góry, ale też wisi kropla tutaj pod czujnikiem. O-ring pewnie parę złotych. Dla bezpieczeństwa byłoby rozsądnie też tutaj włożyć o-ring. No najprawdopodobniej tak jest właśnie, że leci górą, ale żeby nie było, że później coś cieknie. Więc pewnie i o-ring powinienem mieć chyba te o-ringi, tak mi się to przypomina. Rozbieram dalej, ściągam osłonę silnika dolną i wtedy właśnie się dobiorę do pokrywy. Wcześniej ten filterek, olej trzeba zlać. No i co, i dalej z tematem, co tu opowiadać. No i jestem przy kole magnesowym, wszystko już wyczyszczone, wiadomo, wstępnie, jeszcze takie ostateczne czyszczenie chwilę przed montażem pokrywy. Tutaj te przewody trzeba troszkę tak za koło zębate pochować, aby nic tutaj nie wyszło przy montażu właśnie tej pokrywy, aby nic tam nie podeszło i nie wytarło masy, którą tutaj kładziemy. <clears throat> Wtyczka odpięta, czujnik wymienię później, znaczy czujnik, o-ring ewentualnie, gdy już będzie przykręcone, nic mi się tu nie będzie ruszać, kręcić. Czyścimy raz jeszcze, wszystko już, tak jak mówiłem, wstępnie wyczyszczone i ta nieszczęsna gumka, z której jest wyciek. Przetarcie palcem, masa, przyłożenie śruby, odpowiednia siła, czyli tam okolice dyszki, a pewnie równa dyszka nawet. I co? Ten temat będzie z głowy. Później zabieram się za demontaż zbiornika, plastików całego dolotu i dobieramy się do pokryw zaworowych, w sumie to do jednej, w celu kontroli luzów zaworowych. Więc to skręcam i widzimy się za, jak zawsze powtarzam to wielokrotnie, za kilka chwil.
Kostkę gdzieś zapelętać pod przewód od chłodnicy, aby nie przeszkadzała. Jak widać, zdemontowane fajki. Zacząłem od pierwszej z tej strony. Była nadzieja, że będzie dobrze. Niestety na nadziei się skończyło. Ponieważ ta pierwsza prawa jak najbardziej w porządku. To jest właśnie ta. Pokaż ty mi to, bo będą dwie ręce potrzebne. A lekki, jak zawsze na stole pierdolnik, no ale to tak. Tak, ta trzymaj. To nawet jak ją wykręcę, czuć, że ona się wykręca dość z oporem, więc myślę, że tutaj o, krew pójdzie? Może nie. Już nawet nie mierzę oporności tych cewek, fajek, zwał jak zwał. No tak, ta wygląda, że jest dobra, jest w środku igła. A co do tej drugiej, lampka. Co do igły, można zauważyć, że mamy tylko czubek jej, już zielony w środku. No druga sprawa, we fajce nie ma nic, po prostu wkładamy. O, i tyle, jest urwana. I już dość dawno temu. To jest ciekawy temat z tymi cewkami, fajkami, ponieważ nie w każdym egzemplarzu tak jest. Akurat w moim też robiłem zawory, tam przy niecałych 30 bodajże, bo mi wyszło w połowie sezonu, a jeszcze Rumunię trzeba było zrobić. <clears throat> No, u mnie fajki w porządku. A tutaj dziwna historia, co z nimi jest. No taki to mamy tutaj troszkę, można powiedzieć, wadę tego modelu. Fajki dostępne, mam chyba nawet dwa komplety na półce, ponieważ wiem, że to się lubi z nimi tak dziać. Dobra, ściągam pokrywę zaworu, w międzyczasie dzwonię do właściciela. No i dalej z tematem. Kolejny piękny dzień, jak widać wszystko zdemontowane, wałki, mostki, jak również popychacze, dźwigienki, zwał jak zwał, koniki, pieski, różnie to mówią, zaworów wydechowych, ponieważ ssące mamy na płytkach, wydechowe na śrubach. I tak, filtr skrzyni zdemontowany, jak widać tutaj pokrywa cała wszystko również. Tu już mam przygotowane co trzeba, właściciel chciał, to nie do niego akurat, chciał na towarze oryginalnym, więc filterek oleju, dwa filtry powietrza, <coughs> też w oryginale, tu jest filtr DCT, kilka o-ringów, prawdopodobnie będzie pod filtr DCT, pod ten czujnik, o którym mówiłem, tam pod śruby od kręcenia silnikiem, powiedzmy takiego okienka inspekcyjnego. Kolejny o-ring, czyli pewnie pod śrubę, gdzie mamy znaki, uszczelka napinacza, uszczelka na napinacz na śrubę, 3 razy pod śrubę i uszczelka pokrywy z uszczelkami śrub. Przepraszam, nie śrub, a gniazd świec. I co do świec, dwie fajeczki. Ciekawostka, zmienił się ich numer.
Ciekaw jestem, czy coś się poza tym zmieniło. Olej również oryginał, taki zażyczył właściciel. To oczywiście troszkę braknie, to tam doleję. Tu trzeba czwórka i tam jeszcze odrobinkę. Co do wałka, mokry sen KTM-iarzy. Jedynie oleju troszkę poleciało tutaj ze smarowania, z punktu. Mokry sen właścicieli KTM-ów. Proszę, jakie wałki. Można by powiedzieć, że ledwo, ledwo ten materiał taki z obróbki zszedł dopiero. Mówię o tym takim matowym. Także tutaj to jest... Problem nie występuje. Łoża, no to tutaj nie ma co opowiadać. Honda w końcu szybsza niż wygląda. Wiele można zarzucić, ale silniki jeszcze ogarniają w miarę. Jak i pokrywa <laughs> również wymyta. Więc co? Pozostało to wszystko poskładać w całość. Przewód, ten, który zawsze się zbiera olej, jak i airbox również wymyty, ponieważ to jest taki klej, to nie, że olej jest. Było dużo, o właśnie w tej okolicy oleju już wymyty, wyczyszczony. Widać tam w środku, że nie jest tłusto. Więc co, składam to wszystko, skręcam wałek. Te dwie płytki wymieniłem, ponieważ luzy, jak pamiętam, to te dwa skrajne zawory od strony łańcucha miały 19. Do 19 jest tolerancja. Akurat idealnie się trafiło, że płytki były tam bodajże 205. Więc 2 razy 207 siadło, jest idealnie. No tak myślę przynajmniej, tak mówi matematyka. Co do luzów wydechowych jeszcze nie sprawdzałem, ponieważ gdy ściągam wszystko, ustawiam od nowa. Jakieś takie coś było, jakieś zabrudzenie zaschnięte. Składam to wszystko i widzimy się za kilka chwil. Odpalenia nie będzie, ponieważ czekam na ten filterek paliwa, a że mamy okres noworoczny, to różnie z tym jest. Ma być bodajże we wtorek wszystko. Dziś mamy piątek, także nie jest najgorzej. Dobra, gdy jest wszystko złożone, sprawdźmy. Zawory ssące, szczelinomierz 0,16. Wchodzi, wchodzi. Lekko czuć, że ciężej, bo nasmarowane, także czuć po prostu smar. Znaczy smar, ten olej, na którym ja składam. Teraz szczelinomierz 0,18. Na ile to tam będzie widać, to widać. Jest to również w zakresie dwie setki więcej niż środek, że tak powiem. Blokada, blokada, w porządku. Teraz zawory wydechowe 0,22 mierzymy na łożysku. 0,22. Bardzo proszę. Pomiar na łożysku. Wchodzi. Drugi. Wchodzi. Bierzemy 0,24, czyli odrobinkę więcej. Blokada. Blokada. Dobra, obkręcamy silnikiem cylinder kolejny, czyli powiedzmy ten od lewej nogi.
Dobra. No to od razu jak mam <coughs> szczelinomierz 24. Próba, blokada, blokada. I 22. Gdzieś tu się czai 22. <clears throat> Gdzież to się schowało? Piec się rozpala ponownie. Przez to może być troszkę głośniej. Dobra. 22. Na pewno. Tak. Oj, chyba sobie źle ustawiłeś. Chyba sobie źle ustawiłeś. No nie, dobrze jest. Zakręciłem silnikiem, czyżby się już zmieniło? Na to wygląda. Zakręciłem silnikiem i się zmieniło, więc zaraz będzie korekta. Ale próbujmy w tym czasie ssące. 16. Wchodzi. Wchodzi. 18. Blokada. Blokada. A tutaj widzę, co wchodzi 20. Po zakręceniu silnikiem się zmieniło. No, dobra. Czyli tutaj będą do korekty <clears throat> jeszcze te wydechy, chyba że jeszcze sobie zakręcę silnikiem. Może się coś zmieni. Tak aby to wszystko siadło. <clears throat> Dobra. I próba raz jeszcze. Dlatego właśnie warto sprawdzać takie sprawy, ponieważ... O, i widzicie? 22 i 22. Źle sobie ustawiłem, że tak powiem, fazę rozrządu. I 24 stoi. No, na siłę bym wepchał, ale tu nie chodzi o wpychanie na siłę. Żeby ktoś źle nie zrozumiał. Na siłę to by pewnie i 26 wepchał, ale to już takie jest gniecenie pod łożysko. 24. Gnie, gnie. Jeszcze raz próbujmy 22. Znowu się schowało. Jest. I jest. Dobra, jeszcze raz sobie zakręcę silnikiem, sprawdzę cylinder ten od rozrządu. A nie wiem, czy nie za daleko. Chyba za daleko. No już było lekkie gniecenie na krzywki przez wałek. Dobra. Jest. Jest. 24. Ja już czuję, że nie wejdzie.
Jest. I jest. Dobra, w porządku. To mam sprawdzone, więc teraz co? Pokrywa, uszczelka. <coughs> Tutaj zaślepka napinacza, uszczelka duża pod śruby, pod gniazda świec. No i skręcam cały dolot sobie już złożę na gotowo. Olej zaleję do silnika. No i będzie gotowe do odpalenia. Dobra, myślę, że ta poprzednia Adventure Sport, której też wymieniałem filtr paliwa, już była. Jeśli nie była, to będzie. Kolejny temat filtra paliwa. I tak, porównując do tamtej, ten filterek wstępny jest całkiem czysty. Do właściciela dzwoniłem, jeśli chodzi o tamtą sztukę. Gdzieś jeździł po Albanii i zdarzyło się mu kilka razy w dziwnych miejscach tankować paliwo dosłownie z baniek na wodę. Kolejny, niech będzie ten egzemplarz. Nie wiem, czy mi się coś uda. No myślę, że się uda. Tak właśnie celowo robię na papier. No chyba widać, jakie tu paliwo leci z tego filtra. Ciąć go czy nie ciąć? Widać, że jest tu czarno na pewno. Spróbuję, ile zleci, to zleci. Jakimś cudem jeszcze troszkę na bok poleciało. Spróbuję regulator ciśnienia wyciągnąć. Widzę, jeszcze paliwo pływa, jeszcze by chciało coś polecieć, tylko jakoś chyba nie ma którędy już. O, jeszcze się coś udało. O, może się coś... O, proszę. Teraz chyba dobrze widać, cóż jest w filtrze paliwa. No, leci. Czarna benzynka, pyszna. No i tyle, chyba by było dość. No i to właśnie był zawartość filtra. Też widać, co tam pływa jeszcze w środku. Więc jest to jak najbardziej dobrym pomysłem wymiana tego filtra. Nie będę tego ciął, widać zresztą, co jest tutaj we filtrze. Myślę, lepiej nie będzie. Nawet spróbuję tym zmywaczem jeszcze troszkę prysnąć, aby go tak wypłukać, może coś jeszcze poleci więcej. No, ta. Co leci? Brud. Czarno. Także jak najbardziej trafna decyzja, jeśli chodzi o wymianę tych filtrów. Filtr i tak poprzednio. Uszczelka, aby nikomu nie spalić motocykla. Nie daj Boże. Więc co, składam tą pompę. Tutaj tam, gdzie się palce odbiły i no też tutaj widać na dole, stąd ciągnie filterek, ten pierwszy wstępny, też widać, co jest.
Bym to traktował, że przy wymianie, albo inaczej, przy wymianie, przy regulacji zaworów na 24 tysiące dobrym jest to pomysłem wymiana tego filtra. Więc wymieniam, zakładam na zbiornik, zakładam zbiornik i odpalenie. I na zewnątrz. Poprzednio, sekundkę temu nagrywałem tą, teraz następna. Co więcej, nic się w sumie z wyglądu nie zmieniło. Jak wyglądała, tak wygląda. Serwis na 24. No troszkę nieszczęsny temat te fajki. Dwie, no tak samo jak i w tej, również było to samo. Fajki, no i ten wyciek spod lewej pokrywy. No, niestety, te motocykle na to cierpią, jest taka wada i tyle. Nie jest to wada jakaś bardzo problematyczna, no ale pokrywę trzeba ściągnąć. A to jak widać wszystko. O, coś tu zostało, jakiś brud mały. Trzeba doczyścić. To co wyszła, masa, wszystko wyczyszczone, także nic nie straszy. Tym się zaraz zajmę, troszkę czuć pod palcem, że coś tu jest. A, się już zdążył rozgrzać, dość ciepły. Przegląd na 24 plus te właśnie dwie usterki, typu ten wyciek i te fajeczki nieszczęsne. A tak to co, przeglądy ustawione w jednej jak i w drugiej. Bodajże za rok lub jakąś tam ilość kilometrów. Filterki w zbiornikach. Tutaj jaki był filtr, było dobrze widać. Nie był taki najgorszy w sumie. Poza tym, że z samego filtra leciało dość dużo, no powiedzmy czarnego jakiegoś osadu. Dużo gorzej wyglądał filtr w tej poprzedniej, którą nagrywałem. Tam akurat właściciel mówił, że gdzieś w Albanii tankowali jakieś paliwo z baniek, z beczek czy z czegoś, jakieś tam gdzieś ich, że tak powiem, przycisło z rezerwą i tankowali, żeby tylko coś było. Czy to miało wpływ? Kto wie, no to przecież trzeba by po tankowaniu od razu zbiornik wyciągać i patrzeć, jak wygląda. W każdym razie było co było. Wyczyszczone filtry, obydwa nowe, z regulatorami ciśnienia, z o-ringami, z wszystkim tak jak być powinno. Więc motocykle powinny służyć długi czas.